Internet Explorer to w powszechnym przekonaniu zaniedbana nieco część systemu Windows, a nie nowoczesna aplikacja odpowiadająca potrzebom dzisiejszych internautów. Najnowsza wersja to już jednak zupełnie inna historia. I E dziewięć jest już gotowy do nawiązania walki z najpoważniejszymi konkurentami. Internet Explorer posiada wszystkie cechy nowoczesnej przeglądarki. Przeglądanie w kartach, ekran pozwalający na szybkie wywołanie najczęściej oglądanych witryn, a także pamięć otwartych kart na wypadek awarii przeglądarki. I E posiada zintegrowany czytnik kanałów R S S, a poszczególne części stron, na przykład ramki z najnowszymi wiadomościami, można subskrybować w formie tak zwanych web slice'ów. Przeglądarka oferuje też tryb in private, czyli przeglądanie prywatne, podczas którego w komputerze nie zostają żadne ślady odwiedzanych witryn. Wraz z dziewiątką w Internet Explorerze pojawiło się kilka funkcji, na które użytkownicy czekali od dawna. Jedną z najważniejszych jest menedżer pobieranych plików z możliwością wznawiania pobierania. Zintegrowano także pasek wyszukiwania z paskiem adresu i zrezygnowano z dolnego paska statusu, co w połączeniu z przesunięciem kart pozwoliło zaoszczędzić nieco miejsca na ekranie. Oprócz tego użytkownicy Windows siedem mogą przypiąć każdą witrynę jako ikonę w pasku zadań. Jeśli witryna jest odpowiednio przygotowana, w systemowym menu pojawiają się wówczas dodatkowe linki i opcje, a okno przeglądarki może dopasowywać się kolorystycznie do karnacji oglądanego aktualnie portalu. Co ważne, I E dziewięć wykonał milowy krok w kwestii obsługi najnowszych standardów webowych, głównie H T M L pięć i C S S trzy. Nowy Internet Explorer ma też znacznie wydajniejszy silnik JavaScript oraz korzysta ze sprzętowej akceleracji podczas renderowania stron. Wszystko to sprawia, że przeglądarka Microsoftu stała się w końcu nie tylko nowoczesna, ale i bardzo szybka. Mimo że jeszcze do niedawna Internet Explorer nie mógł nawiązać walki z konkurencją, dzisiaj jest to już przeglądarka, którą z czystym sumieniem można polecić każdemu. Oczywiście warto przetestować też inne, alternatywne programy, przede wszystkim Firefoxa, Chrome czy Operę.